Co sadzić po pomidorach w szklarni? Zielony nawóz dla zdrowia pomidorów. Gdy tylko pomidory wydadzą plony i zaczną obumierać, na myśl przychodzi nam zielony nawóz. Czy ma sens bawić się z rośliną okrywową i jaki jest z tego pożytek? Oto kilka argumentów za zielonym nawozem. Na większości działek uprawa pomidorów odbywa się w stacjonarnej szklarni, gdzie pomidory rosną rok po roku w tym samym miejscu, no chyba że ktoś je zamieni na dynię lub ogórki. Polegając wyłącznie na nawozach syntetycznych, właściciele szklarni zauważają, że gleba pogarsza się zarówno pod względem struktury, jak i zawartości składników odżywczych. Ale nie można przegapić terminu. W końcu domowych pomidorów nie można porównać z zakupionymi. I w tym przypadku pomogą nam rośliny na nawóz zielony, zwane także poplonem. Naukowcy badający wpływ zielonego nawozu na jakość gleby i przenikanie azotu do pomidorów w monokulturze obliczyli, że 27% azotu występującego w owocach i 23% azotu występującego w liściach pochodziło właśnie z nawozów zielonych. Ponadto nastąpiło biowzbogacenie gleby, czego tak bardzo brakuje w zubożałej szklarni. Gleba to nie tylko obojętny materiał, ale żywy organ składający się z miliardów drobnych organizmów na metr kwadratowy. Większość z nich zamieszkuje górne kilka centymetrów, gdzie pracują na wzajemnie korzystnych warunkach, tworząc cenną warstwę organiczną. To ona jest potrzebna korzeniom pomidorów, aby rośliny były zdrowe i produktywne. Dlatego natychmiast po usunięciu przestarzałych krzaków pomidorów za pomocą nawozów zielonych rozpoczniemy krótki płodozmian. Muszą mieć trzy główne cechy: biowzbogacenie gleby, ochrona jej przed erozją zimą oraz przed chwastami jesienią. Jest jedna roślina okrywowa, której na pewno nie chcemy uprawiać, czyli chwasty ozime. Jeśli jest ciepły październik, wczesną wiosną w szklarni zobaczymy grube dywany tkane z chwastów. Aby tego uniknąć, musimy być szybsi i dlatego wysiewamy od sierpnia gatunki drobnoziarniste, takie jak owies, żyto, pszenica oraz gatunki wiążące azot, czyli koniczyna i wyka. Najpóźniej jednak do 10 października. Powinny mieć odrobinę czasu, aby zdążyły trochę wzrosnąć przed pierwszymi silnymi przymrozkami.
Niektóre umrą z powodu niskich temperatur zimą, ale większość przejdzie w stan uśpienia i wznowi wzrost po zimowaniu. Od września można wysiewać groch pastewny lub bobik. Gorczyca zawsze dobrze wpływa na zdrowie gleby, jest najlepszą rośliną okrywową na glebę gliniastą. A zimą, kiedy odpoczywamy, nawóz zielony pracuje. Korzenie roślin okrywowych wzrastają głęboko w ziemię, zbierając składniki odżywcze, które w przeciwnym razie mogły zostać wypłukane z gleby. Od połowy kwietnia do początków maja, około miesiąc przed przeniesieniem sadzonek pomidorów do szklarni, przekopujemy glebę, aby poplon miał czas na rozkład. Zielony nawóz szklarniowy jest zwykle cięty zwykłymi nożyczkami i pozostawiony do zwiędnięcia na kilka dni, zanim zostanie zakopany w glebie. Aby posadzić roślinę okrywową, zacznijmy od oczyszczania ziemi. Usuńmy wszystkie chwasty, zwłaszcza byliny. Glebę lekko ugniatamy grzbietem grabi, a następnie rozsiewamy nasiona równomiernie na powierzchni, niezbyt grubo. Ponownie lekko uklepujemy tylną częścią grabi i podlewamy ziemię, jeśli jest sucha. Nasiona grochu lub bobiku wysiewamy w rzędach na głębokość około 5 cm, rozstaw rzędów do 15 cm, gdyż trzeba uzyskać więcej zielonej masy.